Jedziemy z koksem. Coś tam leci, co? Witam wszystkich. Dzisiaj jedziemy na testy sieczkarni z podbieraczem do trawy. Tutaj widzicie do koszenia zestaw. Jedziemy zbierać żyto, tankujemy. Jedziemy na testy. Testy sieczkarni. Kukurydzę trzeba opryskać już, bo już chwastów pełno, zielono się zrobiło. Ale przymrozki nie pozwalały na to. Ciężkie czasy są w rolnictwie, ale trzeba sobie jakoś radzić. Mieliśmy niedobór paszy z tamtego roku, bo była susza u nas, a mamy lekkie ziemię. Było za mało kukurydzy, za mało traw, bo wyschły, susza. No i trzeba było sobie jakoś radzić. Teraz trochę oszukiwaliśmy bydło słomą, bo TMR robimy. Trochę dodawaliśmy słomy i teraz o, widzicie, ścieliśmy żyto, które było bardzo ładne, rokowało na bardzo ładny plon. No ale zboże będzie pewnie tanie z Ukrainy, można przywieźć czy kupić, albo nas tu zaleją Ukraińcy, także żyto teraz kosimy na zielonkę, w kiszonkę to robimy po to, żeby ten paszę teraz już sobie szybko zrobić, żeby uzupełnić niedobory, które były z zimy. A w ten sposób i teraz zaraz po tym posiejemy kukurydzę. Tak tam kilka kawałeczków zrobiliśmy kukurydzę, na drugim zboże, na trzecim zasiejemy trawę, bo tam podmokłe takie były. Robimy w baloty, bo lepiej było tam do podzielne to z prasą z nożami, ale też na próbę sieczkarni może zrobimy większy areał, później sieczkarnią już pryzmę, bo teraz tam 2 hektary, tylko no to za mało by było tego, areału, żeby to robić w pryzmę. A teraz zaraz zrobimy testa.
To jest ta sieczkarnia, zobaczymy, jak to będzie gryzło. Czy w ogóle będzie gryzło? Teraz jedynka. Luz. I dwójeczka, dobra. Gaz do ten, ściągamy. Podnosimy rurę. Kurde, co jest? Rura nie chce się jeszcze obrócić? Why? Czemu? Zamarzła? No. A, przełączenie tam ma na rurę na kemper, widzę, ktoś elektrozawór założy. Nie zwróciłem uwagi. Dobra, czapeczka chodzi, chodzi. Włączamy bęben. Dobra. Detektor. Dobra. Do przodu. Nie chce nam iść. A, bo detektor się nie uzbroił. Dobra, teraz powinno puścić. Okej. Nie wiem, czy to widać dobrze. No i co, i gaz do dechy i jedziemy z koksem. Coś tam leci, co? Ładnie, żytko pocięte. Elegancko. Na razie pomału, bo jest ten, nic nie jest wytarte. Wszystko jest, wiecie, z zimy pokorodowane. Ale fajnie tnie. Kurde, nie wiem, czy ten, zaraz muszę, czekajcie, bo muszę, stój Robert, stój, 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 stój. Muszę chyba Zobaczyć, na jakim to jest biegu. Nie ma tam jakiegoś młotka czy coś, bo muszę wyjąć ten, nie ma? No nie, to ładnie widzę, nie? Dobra, musiałem zmienić przełożenie w przekładni na dłuższe cięcie. No i dobra, no i co? Maszyna chodzi, widzicie? Nawet mi się podoba ta robota, wam powiem. Już dawno nie zbierałem trawy sieczkarnią. Nie wiem, czy widać tam tą zielonkę fajnie. Lepiej niż po belce. No może i będziemy tym kosić, wam powiem. Tym zbierać. Zamiast tą prasą. Teraz jeszcze zobaczymy.
Maszyna 67 10, 67 10, przepraszam.
No ładnie się
Ładnie, nie? No, to by lepiej jadły. Weź to wrzuć, Roberto, szkoda tego materiału. Musisz zawsze ten, musisz ty pilnować, nie ja ruro, tylko...
A to mi kurwa belki przeszkadzają.
A, belki, no, no.
Pomyślałem, że z drugiej strony jest.
No, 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 no dobra. No nie, może będziemy tam to, tutaj to już ten, zrobimy baloty, a tam może będziemy już to sieczkarnią, bo...
No ładnie kroi kurwa to.
No idzie, widzisz, moment i by naprawdę ubiłby kubkę i zawsze by to było lepiej, taniej, dobra.
Gdzie to tam
Pod oborę, no trzeba, na razie postaw przy oborze, ściągnij, aha, bo ciągnik, odepnij ciągnik, nie? Bo tak, do przyczepę, no.
Nie, bo to przyczepę tu robię.
Także sieczkarnia z przyspieszaczem. To jest sieczkarnia z przyspieszaczem, no by przyspieszać po prostu do niej, to silniczek chodzi. No i teraz cena już 5000 drożej, bo maszyna sprawdzona. Trzeba z czegoś traktor budować, nie? Za coś. Nie no, się tak się śmieję. Ale maszynka, no, tu są nowe noże założone, stalnica też nowa, do trawy specjalna, noże też do trawy nowe, także to musi gryźć. Tylko z hektar by musiała tak pomalutku pokosić. No tu dziki nam porąbały jeszcze, o, dziury są. Z hektar by trzeba było tak na spokojnie pozbierać, a później można już ją gnieść, bo się musi, mówię, przetrzeć rura, kanał ten wylotowy, komin, te blachy, chociaż tu blachy chyba były, a nie, tu nie było zmiany, bo to były w porządku. Także mówię, musi się to wszystko wytrzeć i wtedy będzie to ładnie szło. Mniejsze opory będą, a teraz nie ma co takiej tam dusić, bo by się to po prostu można było zapchać, nie? A przerzucę sobie bieg. Także bratu też się spodobało, mówi fajnie to idzie. Bo już dawno nie zbieraliśmy, szóstką to chyba nie, szóstką nie zbieraliśmy nigdy. Miałem do trawy zrobione, ale jakoś tak, że nie, baloty robiliśmy siano.
A tą 5000 serią zbierałem trawę. Też bardzo fajnie to szło, wam powiem. Może nawet, może lepiej, nie lepiej. Ale też dosyć wydajne maszyny, bo do trawy nie trzeba jakiegoś tutaj wielkiego przerobu i tak tu ogranicza masa. Nie moc bardziej, tylko masa ogranicza przepływ tutaj, wydajność tych maszyn, nie? No, dzik chyba się dowiedział tam troszeczkę. I zjeżdżamy na bazę. Tam, przypominam, jest też gotowa sieczkarnia 6810 za stówkę z gwarancją do 5000 zł. No, jak ktoś chce, mówię, ta cena jest odpowiednia do maszyny. Maszyna pewna, dla siebie idealna, bym powiedział, na swoje potrzeby. Kurde. Witam wszystkich po zachodzie słońca z John Deere'owa. Przy warsztacie zielono, to znaczy, że awarie są. Klątwa parczewska chyba dopadła. Nie, tam można sobie śmiać, ale tak, kosiareczka, siecz kosiarka mała dzisiaj poszła w ruch. Kosiła żyto na kiszonkę. Już tam ma awaria, ściął się klin w przekładni. Mi tam na jednej kosiarce, ale to tam jest mały pikuś. Słuchajcie, walczę z owijarką od zeszłego roku. Może ktoś z Was mi pomoże, <clears throat> bo mi już ręce opadają. Została mi tylko jedna rzecz do zmiany. Awaria polega na tym, wszystko chodzi ok. Tylko gdy stół się zatrzymuje w jakiejś tam pozycji, to nie ma hamulca, jakby w jedną stronę się obraca. O. W jedną stronę teraz mogę go w tą, którą się kręci, trzyma silnik, czy tam zawór jakiś, nie? Ale z powrotem mi się właśnie tak o, cofa mi się i później mi tam zawadza tutaj ten załadowacz. Walczyłem już tak, są trzy zawory jednostronne, wszystkie nowe wymieniłem, nic nie dało. Taki jeszcze taka kostka, zawór taki blokujący, zamek taki jakby. Tutaj to jest o coś takiego. To takie coś o, i tam dochodzą tak dziwnie skonstruowane, jest taki zamek. Też zmieniałem, bo tam drugi jest od tego, zmieniałem, przekładałem te zamki, też nic. W bloku zaworowym Sekcję zamieniałem, też nic, zero reakcji. Z tyłu na silniku hydromotorze jest taki też zamek taki, nie? Taki jest zamek, nie zamek, nie wiem, taki jak nagle się zatrzyma, to takie ma puścić olej, nie? Taki zawór przelewowy, tak jakby bezpieczeństwa. Też wymieniony. No został tylko silnik hydrauliczny do zmiany. Czy by on takie coś zrobił, że w jedną stronę puszcza, w drugą nie? Nie wiem. Może ma jakiś zawór. Nie wiem, po mojemu to nie powinien mieć, chociaż tam dzisiaj zamówiłem, w poniedziałek przychodzi mi nowy. Zmienię, wtedy zobaczę. Ale już mi ręce opadają, wszystko kombinowałem i ciągle trzeba musi jedna osoba stać z boku i przytrzymywać to, jak się zatrzyma, co nie jest bezpieczne wcale. Musi przytrzymać do załadunku, żeby się nie obróciło, i do rozładunku też musi przytrzymać, żeby się nie obróciło, nie? Później już taki zatrzask tam, jak trochę się uniesie do góry, zatrzask to zatrzymuje, już nie trzeba trzymać. Ale wiecie, nie jest to bezpieczne, wiruje, może coś tam się coś stać. I tak zmęczyliśmy dzisiaj te baloty, bo tu koledze robiłem. Sieczkosiarka właśnie też stoi już 3 dni. Nie mam czasu kiedy się za nią zabrać, ciągle coś się dzieje. O tym moim pulingowym to już nawet nie wspomnę. Pompę wyciągnąłem, z dwóch złożyłem jedną, bo nie mam takiej drugiej na zmianę. Na razie wyciągnąłem. Zmieniam tam dojście do pompy tej wspomagania. Też zostawiłem to dzisiaj sobota wieczór, idę do domu, do rodziny. To musi poczekać. To musi poczekać. Tak jak tam, nie wiem, czy będę to wcześniej dało, czy później. Trzeba sobie jakoś radzić, słuchajcie. Paszy nie mamy, to tniemy żyto. Po życie jeszcze będziemy coś tam siać, część kukurydzy, część trawy, część zboże. A troszeczkę balotów będzie z tego, chociaż próbę zrobiliśmy sieczkarnią i jednak będziemy robić już teraz sieczkarnią, bo fajnie to bydło je. Lepiej to żyto pocięte, wcina. No i będziemy trochę tam dzisiaj ściąłem właśnie sieczkosiarką małą, tą starą, i będziemy robić w pryzmę. Także tą dałem sobie słowo honoru, że muszę go w końcu uruchomić, bo już rok stoi. Drugi rok już leci, jak stoi ta maszyna. Zamówiłem czujniki. Potencjometry są sprawne. Już tam wstępnie skalibrowałem, kolega przed mi pomógł. Przetłumaczył mi tam. Zostały mi czujniki tylko do sprawdzenia, bo na razie nic nie reagują, więc może są uszkodzone. Zamówiłem takie nowe.
I zobaczymy, jak to przyjdzie. Jak to nic nie pomoże, robię jej na krótko. Schematy biorę i omijam te zabezpieczenie i robię jej łączanie na krótko. I niestety musi w tym roku iść w pole ta maszyna, bo już wystarczająco długo się nastała i musi iść w pole trochę zapracować. Dobra, to na tyle. Tu maszynka już też poprawiona, chłopaki, jak tam mi nie było przez jakiś czas wyjazd, to już chłopaki zmienili ten tryb i ślimak się okazał też uszkodzony, zmienili ślimak, zmienili podstawę, ta co była spawana tego komina. Zostało do zmiany chyba tylko ta chłodnica jeszcze, co tam się rozszczelniła, no ale to już tam trzeba więcej czasu na to poświęcić, więcej osób. Tam stoi ta moja. Pół noży już mamy założone. Takim akurat, wiecie co, tak wyszło i taki myk, że tutaj jest, widać coś, widać coś. Na środku są założone noże John Deere'a oryginalne, po bokach będą założone noże z Krotoszyna. Te zamienniki z Krotoszyna. A tak samo wyglądają fajnie, nie? Bo dzisiaj mi przyszły właśnie. No i taki będę miał swoją doświadczalną sieczkarnię, że tak powiem, do sprawdzenia noży, jak będą się zachowywać te i tamte. Tutaj już mam zamontowany ten mój przepuścik. Zamiast klapki, te podwyższenie zagniotownikiem mam tutaj zamontowane. Mam tutaj nowe walce, nowe łożyska z nowymi obudowami, nowe paski. Także no, maszyna zrobiona dla siebie, doinwestowana. Nie na sprzedaż, bo koszt samego gniotownika to 20 tysięcy. Koszt noży, część jest podkładek nowych, jakieś ile tam 56 po 100 parę, no te droższe, no jak na miękko 6 tysięcy, to tam nawet pewnie więcej, 7 tysięcy z podkładkami. I śruby też poszły, też ładne są nowe. A, stalnica nowa jest jeszcze, nóweczka, nie? Czyli tu mamy stalnicę i noże to 10 tysięcy, gniotownik 20 tysięcy, 30 tysięcy. 30 tysięcy, łopaty są jak, no to łopaty to już tam były, nie liczę tego, nie? Także widzicie, tylko noże, gniotownik to już jest koszt 30 tysięcy. Także nikt mi za tą maszynę tutaj nie dołoży tyle. I już sobie powiedziałem, że niestety z tą się żegnać nie będę, bo taki mam sentyment tego modelu, to była pierwsza moja szóstka 6910, ta jest tylnym napędem, szerokie kapciuszki, trochę tu słaby, popękany Michelinek, ale zobaczcie, jaki popękany.
Ale dla mnie na 20 hektarów to będzie, myślę, że jeszcze trochę pochodzą. Jakby do kapcia miał, to mam co zakładać. Także nie będę tu zmieniał, nie będę jej malował. Rurę tylko pomalujemy, bo tak brzydko trochę wygląda. I może felgi, a tutaj reszta nie będzie pomalowana, albo i może nie będą nawet pomalowane felgi. Ta widzicie, ładnie wygląda pomalowana, a to tak brzydko. Chociaż nie widać tego tak dokładnie. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć. Promocję. A, promocję, więc promocję miałem zrobić. Słuchajcie, promocja na silniki. Ale to może, no dla tych, co sieczkarnie mają też. Mam takie silniki wandaloodporne. Cuminsy. To są Cuminsy 14-litrowe. Model NTA 855. Oznacza to 855 to kubików, a litrów ma po naszemu 14. 14 na pompowtryskach to są pompa wstępna, ciśnienie, pompa wstępna paliwa i później jest dotrysk taki tam ciśnienie pompowtrysk. Odpala to się na kolanie, wystarczy akumulator do cewki gaszenia na pompie i tam żadnej elektroniki to nie ma. Także można zakładać do czego się chce, do kierowców, do jakichś rębaków, do czego tam. To są 400 konne. 400 koni, chyba 375 przy 200, ale to co to jest? 300, tak, 375 koni przy 2100 obrotów, a przy chyba 1900 obrotów mają 400 koni. To zależy właśnie według której normy, nie? No, czy tu macie napisane, żebyście nie mówili, że wam ściemniam. Przy rated at 396 kW HP przy 1800 obrotów RPM. Przy niższych obrotach ma największą moc, nie? A wiadomo, to zależy norma jaka jest, nie? Przy jakich obrotach. Trzy silniki, raz, dwa, trzy i tam jeszcze jest sieczkarnia czwarta, czwarty silnik, bo tam jeden jest na części tutaj, to tu 3, 4, 4 takie silniki mam. Cena super promocyjna, bez targowania, bez marudzenia, 10 tysięcy. Normalnie mam te silniki, sprzedaję po 15-14 tysięcy. Z tej racji, że mam 4 i szkoda, żeby stały się marnowały. Wszystkie te 3 i tam czwarty w sieczkarni jeszcze. Wszystkie są sprawne, gwarancja rozruchowa. Na pewno będą chodzić. Sprawne, kompletne. Chyba tam w jednym rozrusznika nie ma tylko. Ale to by się coś tam znalazło.
Tylko paliwo dokładać, odpalać i do czegoś tam jechać, do pomp, no do różnych rzeczy. W samochodach ciężarowych takie są w amerykańskich, te Cumminsy siedzą. Dla Irańczyka, tego co tam w Polsce tak się zepsuła mu ta ciężarówka, to też sprzedawałem taki sam silnik. Tam go trochę poprzezbrajali i pojechał do Iranu ten silnik. Z takich ciekawostek, jakbyście chcieli wiedzieć. Także to taka promocja. I to wszystko dzisiaj chyba. Idę odpocząć w końcu. Wszystkiego dobrego życzę. Słoneczko już coraz wyżej, jest coraz dłużej, fajnie się robi. Także pracujcie, zarabiajcie, nie myślcie o jakichś negatywnych rzeczach na to, o tym, co nie macie wpływu. Mniej telewizji, bo to już jest telewizja, to już takie same dno jak ci nasi politycy. Zajmijmy się rodziną i swoimi gospodarstwami, żeby cieszmy się z życia, z tego co mamy. Pozdrawiam wszystkich.